Witam, pozdrawiam. Okręt skończony. Jest to niszczyciel projektu trzydzieści bis O R P Grom drugi. Dostał swoją nazwę na upamiętnienia Groma, który zaginął pod Narwikiem. Przejął nazwę właśnie tego Groma. To jest właśnie tutaj mały modelarz numer sześć tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt osiem. Jest to O R P Grom. Także on jest cały skończony. Ja tutaj też sobie dorobiłem y, antenki, znaczy antenki to właściwie to były zaprojektowane. No ale tutaj niektóre rzeczy musiałem sobie sam dorobić, ale jak będę robił wichra, no to będzie już całkiem inaczej, bo będę miał, będę robił w ogóle już go z książki, także tutaj trochę będzie zmodyfikowany, trochę więcej części będzie miał, trochę będę musiał części mu dorobić wichrowi, ale postanowiłem, że tak jak wspomniałem wcześniej, że Grom będzie yy, tak jak zaprojektował autor. Także wicher będzie robiony etapami, także zaraz go będę kleił, tak żeby nie było, że ja sobie go skserowałem. Jest tutaj Grom, tutaj jest kolejne to same wydanie, tylko tu sobie zaznaczyłem wicher. Części zostały już yy, lakierem do modeli kartonowych spryskane. Także zaraz się biorę za Groma. W pierwszej kolejności chcę zrobić łańcuchy kotwiczne, kotwice. Także będę zaczynał robić od drobnicy na pokładzie. Także chyba sobie zrobię najpierw całą drobnicę. Pontony dostanie takie jak błyskawica, takie jak są w książce, ponieważ te pontony mi się nie podobają. Takie kwadraciaki, także będzie miał takie jak błyskawica ma. Wicher oczywiście. A tu postanowiłem, że wkleję sobie te pontony, bo chcę mieć po prostu taki oryginał, jak zaprojektował autor. Jest to przepiękny niszczyciel. Projekt trzydzieści bis. Teraz ten niszczyciel jest akurat yy, sam kadłub jest po prostu w wodzie. Wystaje tylko od niego dziób. Także wystaje dziób oczywiście. A, nie wziąłem. Akurat ta książka jest tutaj, bo akurat robiłem zdjęcia. To może ją wezmę, tą książkę już. Tu mamy ten numer pięćdziesiąt trzy. Grom, wicher jest na pierwszym planie. Także będę dużo robił. Tak przypomnę, że te olinowanie też jest, było na G P M, także może nawet i z tego wzoru było robione. Ale ja mam tutaj z tyłu olinowanie sobie robiłem. Także będę sobie robił Także tutaj super. Ta książka w ogóle była przeze mnie prezentowana. To jest bardzo dużo zdjęć tego niszczyciela. Na wichrze już, już mam zrobione te klapy na zrzutnie bomb głębinowych. Na gryfie tego autor nie zrobił. No ale ja, jak powiedziałem, chciałem mieć y, groma tak jak zaprojektował autor. Czyli bez żadnych tam poprawek. Poprawki będę sobie robił na Poprawki sobie będę robił na wichrze. Tutaj mamy akurat te wraki okrętów. Tu mamy tego groma, tyle z niego zostało. Tutaj wicher jest na plaży, można go sobie zwiedzać, ale grom tu jest zanurzony w wodzie. W lotu ptaka wszystko fajnie widać, cały kadłub, ale jakbyśmy stali na plaży, to wystaje trochę dziobu. Wiadomo, że pokład jest tutaj górny wyżej i to dlatego właśnie jest, jest to jako falochron zrobiony. Postawione są jako falochron. Są w ogóle trzy okręciki. O, dwa, dwa niszczyciele, tu mamy groma, wichra na plaży, ale przy wichrze jest taki mały y, prototyp, taki mały stateczek, ale nie pamiętam. Tutaj pisało. Też okręt wojenny taki, ale to jest taki mały pomocniczy, jakiś kuter. Ale też został zatopiony. Tutaj widzicie, jest kawałek, widać lotu ptaka. On jest akurat w wodzie. Na plaży tylko jest ten. Także tutaj jest grom, ale zobaczycie, że trochę będzie różnicy na wichrze. Będzie trochę miał więcej części, które ja będę musiał sobie jednak dorobić. Drabinki, relinki są akurat, wiem, że relinki są dokupione. Jeszcze mi tyle zostało, to będzie na wichra, ale mam akurat są w drodze, także bo relinki to jest właśnie podstawa, bez tego to okręt by nieładnie wyglądał. Tutaj właśnie zrobiłem sobie tą szpulę, ona jest, to są te liny, także autor nie zaprojektował, bo powinno być ich cztery więcej, bo na pokładzie powinny być, ale autor ich nie autor tylko zaprojektował tą jedną yy, szpulę na liny. Potem właśnie te liny są wykorzystywane właśnie do cumowania, tak jak tu widzicie na burzy jest i one są tam rozwinięte z tego, z tej wał, wałka i do błyskawicy. Dlatego wicher będzie już je miał, te szpule, ale tak jak wspomniałem, groma chciałem zrobić według tego, jak autor zaprojektował. Ta antenka tu widzicie, ona jest wyższa, bo zaprojektowana jest też wyżej niż, troszkę wyżej od komina. Tutaj mam pokazane, jest ciutkę wyżej jak komin, no to ja też tak właśnie zrobiłem, ponieważ w rysunkach tego nie ma, ale na rysunku głównym było. Tu widzimy tylko jest na tym przednim kominie antenki są.
A tutaj właśnie jest y, ta rufowa i tu jest niepokazane, nie? Antenki są pokazane tylko tutaj. No i są pokazane antenki na yy, dziob, o tu, nadbudówka dziobowa, nie? Antenki są pokazane, ale nie ma tu pokazanych antenek yy, na, bo to jest tylko taki kawałek, no, yy, tu widzicie ta szpula, jak z boku jest, także tu był tylko kawałek pokazany. Także to już mogę sobie schować, <clears throat> ale dobrze, że akurat to było na yy, rysunku głównym. Jest ta antenka na rysunku głównym. Także teraz będę brał się za wichra. Także dzisiaj nawet go już sobie tam coś podrobię w tej drobnicy, bo jest już za godzina. Oczywiście olinowanie poszło yy, wszystko tak jak jest według książki, także bez tego olinowania to okręty w ogóle by nieładnie wyglądały. Te olinowanie to robi swoje, marynarze robią swoje. Jeszcze dojdą marynarze i potem będzie jeszcze nagrany filmik, jak będzie okręt przycumowany do burzy. Ale dzisiaj nie będę go cumował, dzisiaj nie będę nic robił przy nim, już więcej jest skończony grom. Także tak się prezentuje z tej strony, bo tu ta szpulka jest tylko z tej strony, z jednej, z drugiej strony są skrzynki. Yy, także tu mamy miotacze bomb głębinowych. Tu akurat autor nie przewidział yy, zapasowych bomb, a ja będę planował je już na wichrze zrobić, ponieważ, no tak jak wspomniałem, chciałem mieć groma tak jak zaprojektował autor. Zaraz go obrócimy na drugą stronę tego groma. To jestem właśnie o, do zdjęć sobie przygotowałem. Dam sobie to na bok, bo ja akurat to zdjęć to szykowałem sobie. Także rysunek, zeszyt cały, okładka z groma już jest w segregatorze. Także ja sobie mam to ustawione. Tutaj akurat dwieście siedemdziesiąt jeden, błyskawica, zdjęcie prawdziwe, zrobione w tym roku na Helu. Tutaj burza, wydanie osiemdziesiąt cztery. Bo chciałem taki właśnie stary, chociaż mogłem kupić sobie to nowsze wydanie z dwa tysiące drugiego, ale mi chodziło o stary karton, żeby pasował do tych całej piątki. Burza, tu sobie zostawiłem takie dwie zdjęcia. No i tutaj mamy właśnie tego groma, co skończyłem kleić. I tutaj właśnie mam taką pamiątkę, model w skali jeden czterysta.
który właśnie był Grom i do, do wyboru był albo Grom, albo Wicher. One były identyczne, tylko jak ktoś chciał skleić sobie Groma, to dał sobie burty z numerem dwieście sześćdziesiąt trzy, a jak ktoś chciał sobie dać yy, Wichra, to dał sobie burtę z numerem dwieście sześćdziesiąt cztery, a reszta części były po prostu jedne. A ja sobie to skserowałem i sobie zrobiłem oba. Oczywiście po skserowaniu to oryginalną burtę dałem z kartonu, a ksero dałem resztę. No a tutaj przyjdzie Wicher, tu mam akurat z Helu mapkę i tu mam akurat wrak Wichra i tu przyjdzie Wicher, a to przyjdzie sobie Warszawa potem. Także ja te zeszyty zbieram, wszystkie kolekcjonuję po modelach i plastikowych, i kartonowych. No i teraz tu widzimy z tej strony Groma. Także potem jeszcze, tak jak wspomniałem, nagram film, jak będzie już przycumowany. Także nie mam czasu teraz się bawić. Także tutaj zaraz będę Wichra sekleił tę robnicę. A dopiero jutro przyjdę z pracy, to sobie wezmę marynarzy, przygotuję. Także do końca tygodnia będzie przycumowany. Ale tu właśnie o. Armata sto trzydzieści, na dziobie jest taka sama, tu armata osiemdziesiąt albo siedemdziesiąt pięć, zaraz sobie przypomnę. Bo tyle modeli się klei, się, to uzbrojenie się czyta wszystko, ale to człowiek, ale chyba siedemdziesiąt pięć, jak się nie mylę. Zaraz zobaczymy dla pewności. osiemdziesiąt pięć, pomyliłem się o. Także to jest sto trzydzieści milimetrów, osiemdziesiąt pięć, no i działka przeciwlotnicze trzydzieści siedem milimetrów. Także tak wygląda Grom. Relinki są porobione. Godło sobie nakleiłem, tak jak było w książce. Chociaż godło nakleiłem, olinowanie jest przepiękne. Oczywiście na Wichrze wyjdzie olinowanie minim, tak delikatnie i trochę to samo, tylko dojdzie jeszcze linka więcej, ponieważ na Wichrze jeszcze będzie część jedna zrobiona, której autor nie zaprojektował na Gromie, ale ona będzie i właśnie do tej części też jest olinowanie, dlatego trochę będzie, no ale zobaczymy potem właśnie, zobaczycie to wszystko, różnicę, ponieważ jak będę kleił Wichra, to ten Grom tu będzie cały czas stał. Wiadomo, że tak tutaj te dwa stoją na nawozie przycumowane, błyskawica i burza. Także mamy kolejny numer dwieście sześćdziesiąt trzy. Dwie wyrzutnie torped po dziesięć, dwa razy dziesięć, dwa razy pięć, dziesięć wyrzutni torped w dwóch aparatach.
Także zobaczycie różnicę na tych łodziach, bo ponieważ ja zrobię taką rampę, która powinna być na tą łódkę do góry, to że ona nie była na łodzi, tylko była na rampie specjalnej, tą rampę będę chciał zrobić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie, ale będę chciał zrobić tą rampę. Dlatego właśnie tak mi to właśnie wyszło. Okręt bardzo ładny, mi się podoba. Tutaj jeszcze drabinki do, dokleiłem. Oczywiście maszty są oba kartonowe, tak jak zaprojektował po prostu autor. Tak tu mogę na przykład pokazać. To są, ten jest właśnie dwa maszty. To jest ten maszt tylny. To był złożony, sklejony, żeby był cały szary, ale mimo to ja go i tak pomalowałem na czarno, bo to jakbym dał retusz, to i tak by było szaro-czarne. To, a ja i tak wszystkie maszty mam czarne, to to też pomalowałem, to też pomaluję na czarno, to skleję to do tego. Później nożykiem powycinam i poskładam tak, jak powinno być. Także to jest akurat te części, to są akurat te tutaj to. To jest do masztu głównego. Także jedyny model właśnie, który zamiast yy, szablonów to ma maszt kartonowy. No ale i tak oryginalny sobie zrobiłem. Nawet fajnie mi ten maszt wyszedł, nie, nie wiedziałem, że tak fajnie mi wyjdzie. Drabinka jest, do góry wejście przy maszcie. <clears throat> I antenki, no te antenki na kominie też na błyskawicy są antenki niebieskie. Tak, bo taki kolor miałem, to mówię, nie będę malował, chociaż będę miał. Bo tam też na błyskawicy jest teraz taki błękitna chyba do koloru właśnie jest zrobiony. A tu mówię, a zostawię sobie już niebieskie, co mi tam. I tak właśnie wygląda niszczyciel O R P Grom, który będzie, oczywiście tutaj jak widzicie relinek nie ma, jest otwarty, bo tutaj będzie ten, tutaj będzie trap, który będzie przechodził na wichra, z drugiej strony będzie trap i będzie przechodził na burzę, tylko jeszcze muszę powiesić z okrętu z dyplomaty odbijacze, nie? Odbijacze ze stoperów będą wisiały tak jak wiszą między okrętami tamtymi i między okrętem błyskawicą a y, portem, to właśnie tam też odbijacze wiszą. Jeszcze też właśnie odbijacze pierw powieszę, dopiero potem. Tylko tu mam właśnie odmalowane, gdzie on będzie stał, bo papier toaletowy muszę przykleić, może porobić kawałek. Oczywiście to będzie trochę ciemniejsze, bo daje cień, okręty dają cień jak słońce świeci, dlatego będzie tutaj, to może tutaj za jasno zrobione, będzie ciemniejsze. Także będzie grom przycum-, przycumowany do burzy potem.
A potem będzie przycumowany wicher do groma, no i Warszawa do wichra. Także tak będzie to. Także bardzo pięknie mi to wyszło. W ogóle mi się ten okręt bardzo podoba. W ogóle tak kupuje się model. Każdy modelarz i tak sobie otwiera zeszyt. Jak widzi te rysunki, jak to kleić. Jak widzi tyle części tej drobnicy, to wie, kurczę, jak to będzie się kleiło, ile to będzie czasu mi zajmie. No ale jak zaczyna się już kleić, zaczyna się już kleić, tak powstaje kadłub. Pierw szkielet, potem kadłub, potem zaczyna się kleić od dziobu, no to już jest taki bakstyl, że chęć do klejenia, bo coraz ciekawiej okręt wygląda, coraz ładniej. I można powiedzieć, tutaj są akurat te same części, co będę dawał na wichra. Oczywiście bez poszycia dna, poszycie dna będzie do wywalenia. No i tak człowiek właśnie tak sobie patrzy, kurde, kiedy to będzie skończone, jak to się będzie kleiło, tyle części, tyle drobnicy, tyle trzeba. No ale potem jak już zaczyna okręt powstawać, to potem już zaczyna się kleić i to i to człowiek ino klei, i to z roboty przyjdzie, klei, przyjdzie, zje obiad, klei, bo to tak chęci się ma do klejenia. I potem jak już <clears throat> okręt powstaje, no to już jak już pierwsza nadbudówka jest zrobiona, to już tak okręt fajnie wygląda i tak rośnie, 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 coraz więcej. Potem jak skończony jest, to z tylu części, z tylu drobnicy, z tego wszystkiego taki fajny okręt powstaje. Nie tylko ten grom, bo przecież błyskawica, w ogóle wszystkie okręty fajnie się prezentują. Także będzie to pięknie wyglądało, będą przycumowane do siebie. I to będzie taka jedna diorama, jedyna moja tutaj właśnie, że przy nadbrzeżu portowym okręty będą przycumowane, to będzie jedna taka diorama. Już takiej dioramy już nie będę robił żadnej. Tamte już będą takie już na pełnym morzu okręty. No ale że te okręty akurat są już powojenne, w służbie P R L-u, w Ludowej Marynarce Wojennej, no to pomyślałem sobie, że zrobię te okręty przycumowane. Na przykład obchody Dna Morza i tam dużo ludzi jest zwiedzających, turystów, mieszkańców, no i tak fajnie to wygląda. Także jeszcze raz z bliska zobaczymy okręt. To są dwa miotacze. Zrzutnia jest z tyłu pod pokładem, no ale wiadomo, że tutaj zrobiłem tak jak autor zaprojektował. A tutaj właśnie już mam wichra przygotowanego. Także widzicie, pokład będzie ciemniejszy, taki ciemny, brązowy. O, tu mi się kurzył trochę, bo to na podłodze miałem go, tutaj kurz. A tutaj macie już, jest też to godło, co zrobiłem.
I sobie zrobiłem takie rampy dwie. O, teraz będzie widać dwie rampy. Klapy zamknięte, gdzie będzie wicher. Także wicher będzie miał pokład ciemniejszy, no i będzie miał trochę więcej części, które autor po prostu nie zaprojektował. Znaczy, dużo tego nie ma, nie ma tego dużo bardzo, ale jednak trochę części tutaj na wichrze będzie więcej części na wichrze. Na wichrze będzie części trochę więcej. Na wichrze będzie części więcej. Teraz zobaczymy. O. Cieniu. Widać orła i te klapy są trochę jaśniejsze. I może w tę stronę będzie obraz przyjdzie. O, jest, przyszedł. Klapy są dokładnie, dałem w tym miejscu, jak widziałem na zdjęciu z tej książki. Także będzie się fajnie prezentować. Tu, tu, tu. Ja sobie może na wichrze to wszystko to pomaluję na czarno, także będzie trochę może inaczej. Bo tutaj jest szare, bo ten maszt powinien być szary, no ale tak jak zaprojektował autor. Ale ja wszystkie maszty mam czarne, bo druty maluję na czarno. To ja chcę mieć maszty wszystkie jednakowe, żeby nie było. Ale sobie może na wichrze pomaluję to na czarno, to tutaj do góry, także będzie jednolity kolor. Także łańcuchy kotwiczne tutaj będą tak jak w książce, czyli o, tutaj jest prosta, a w książce one są skrzyżowane. Ja sobie zrobię tak jak w książce. No także trochę też części mi dojdzie na pokładzie, drobnicy mi trochę więcej dojdzie, bo sobie dorobię. Tak samo na rufie dorobię sobie trochę drobnicy, drobnica mi trochę dojdzie. No także będzie ładny okręt też. No i też będzie miał, jak widzicie, pokład ciemniejszy, wicher będzie miał, bo wicher będzie miał bardziej taki ciemny brąz, a ten grom ma jasny brąz. Także jeszcze raz od początku do końca i kończymy nagrywanie. Tutaj widzicie, są skrzynie, są te bomby głębinowe zapasowe, ale no tak jakoś, nie wiem, dziwnie to zaprojektowane jest. A ja to zrobię trochę inaczej. <clears throat> Chyba że się pomyliłem, ale zrobiłem tak dwie skrzynki, tak jak tam, a powinno być jeden, jeden długa, jedna droga dłuższa, no ale zobaczymy. Także będę patrzył na tym razem na y, książkę i będę częściej po prostu próbował sobie dorabiać sam. Tutaj mamy dalmierz. Dalmierz tak wygląda rufowy.
Dalmierz yy, nadziobowy to trochę też inaczej wygląda, ma podwójne ten, ten do namierzania, a tu ma pojedyncze. No i tutaj jest większy ten przedni dalmierz, wyrzutnie. Pontony, jak wspomniałem, mi się nie podobają, ale chciałem jak autor skleić, jak autor zaprojektował. Tu żadnego marynarza mam, bo mi się za dużo zrobiło. To na torpedowca nie dałem, to tu wkleiłem. Trochę będę musiał dać marynarzy pomalować i dać. Także tak się prezentuje O R P Grom. Na tle widzimy burzy, tam błyskawica, także będzie przycumowany. Także zobaczcie, tu, tu mam zaznaczone, gdzie będzie trap. To będzie w ten sposób. O. No i tak będzie przycumowany grom. Widzicie, jaki grom jest długi, dłuższy od burzy, dłuższy od błyskawicy i nawet jest szerszy. Choćby nawet zobaczcie, jaki szeroki jest dziób, jaki szeroki ma grom, a jaki błyskawica, burza. Także jest szerszy. Także to jest większy kolos. Większy kolos, tak. Także tu niech sobie na razie stoi. Ja kończę nagrywanie i biorę się za wichra. Ponieważ wichra mam czas skleić tylko do piętnastego grudnia, bo szesnastego już wyjeżdżam i będę wracał dopiero w styczniu. Także Warszawa nawet nie będzie zaczęta, nawet szkieletu nie podkleję, nic. Także Warszawy nawet nie będę ruszał w tym roku, także jednak Warszawa będzie, zacznę ją robić dopiero w styczniu. Dobra, to na razie, do następnego spotkania na moim kanale. Także to z lotu ptaka, okręty z lotu ptaka. Widzicie, jaki grom jest duży w porównaniu do burzy i błyskawicy. Potem zobaczę, jak będę kleił Warszawę, jaki, jaki jest różnica będzie z Warszawą. No to cześć, na razie, do następnego.